Dzień dobry, to ja, ridi862. Zapraszam wszystkich na kolejny odcinek z serii Far Cry 5. Ostatnio zacząłem nagrywać krótki filmik, jak poszedłem na polowanie, żeby zdobyć trochę kasiurki, ale rozładował mi się pad i musiałem szybko skończyć. Także nie wiem, czy w ogóle to umieszczę. No ale jak zobaczę, że warto, to wam umieszczę. Dzisiaj nie wiem, co robić, czy dalej zbierać kasę, czy nie. Pasowałoby chyba, że zobaczymy, jaką broń zmienić, bo trochę to Uzi ma duży rozrzut i robi się bida.
There's a good mic.
No, zobaczymy. Co tu można kupić w tej broni fajnego? Co mamy odkryte? Niewiele mamy. To sobie już kupiliśmy. Na razie szkoda pieniędzy, przede wszystkim są to drogie rzeczy. My, pamiętajcie, ciągle zbieramy. Uzi albo pistolet. Nie bardzo mi się to wszystko widzi. Zwykły. Chyba że sobie zwykły karabin wezmę, tylko nie wiem, czy ja nie będę mógł właśnie. To tak nie mogę. Dobra. To nie za bardzo pasuje i znowu przejść się. Może pójdziemy też do skrzynki. Skrytki raczej, nie skrzynki, to zobaczymy, co tam się uda. Tu musimy podkrywać też te najbliższe rzeczy. To chodźmy tu, zobaczymy. A później skoczymy
Who knows what kind of replacement parts are around?
na tą skrzynkę. Kto mnie tam widział? Tu ktoś niby, ale kogo nie widzę. Nie zwracajmy sobie nimi głowy. Będą nas zaatakować chcieli, to nas zaatakują, nie ma problemu. Trochę daleko, niedaleko, zobaczymy zaraz, gdzie nogi poniosą. No i nie zdążę do niego przycelować tą snajperą. Muszę szybciej reagować, bo tak to w takim tempie to szału nie będzie.
Co to w ogóle za chatka? Nie za bardzo czaję. O co tu w ogóle chodzi? Jest tu ktoś? Nie wiem. Jacyś ludki są. Idziemy tędy. Zobaczymy dwóch czy trzech wyłażę tu zaraz na góreczkę, jak to ja zwykle robię. Obczajkę zrobimy. Dobra, gościu spadł. Kogo tu jeszcze mamy? Nie widzę. No było dwóch chyba. Przynajmniej tak byli oznaczeni. Kładzik. Nie widzę nikogo więcej.
Nice dog you got there. Thank you. I'm grateful.
Co chłopak?
My buddy told me Nick Rye was gonna make a run for it.
O kurczę.
Load up his wife in his plane and leave.
Jadą chłopaki.
I sure hope the cult doesn't get to him first.
Pojechali. Jedzie na kładzie. Pojechał. Byśmy ich zdzielili z moździerza. Ciekawe, czy się uda. Czy dostanie zasięg. Przyjedzie zapewne. O, daleko. Ale to byśmy rozkotwiczyli. O, daleko. Kurczę. Wolno to ładuje. Przejdźmy się tu, zobaczmy, co tu mamy. Skrzyneczka. Pełny już jestem. Niedobrze. Dobra, to sobie ktoś przeczyta, jak ma ochotę. To ładnie, może coś mogę stworzyć, czego nie widzę. A, szkoda, że miejsce mało. Nie, kurczę, blade.
Niedobrze. Popatrzcie się, jakie tutaj sekretne rzeczy. Nie chcę tego. O, amunicję i resztę. Tu ktoś jest. Chyba. Ty, wariacie, chciałeś mi psa zaszczelić. Ja ci dam. Gówniarzu jeden. Takich rzeczy się nie robi. Szczególnie mojemu psu. Też jestem mściwy. Dobra, idziemy do tej skrzynki w takim razie. Jest skrzynka fajna. Może coś znowu zdobędziemy parę talentów. W którą stronę się to idzie? Tu do góry. Śmigamy. Może kogoś upolujemy przy okazji. Jakieś małe polowanko, kasiurka by stykła. Kupilibyśmy coś sobie nowego. O, patrzcie, widzicie? Pumka. Pumka jest droga, ale oczywiście się coś może uda załatwić. Dobrze, że jest pies. On nas ostrzega i chroni, odciąga uwagę. Mamy czas na załatwienie gościa. Co tam masz, psiaku, znowu? O. Spoko. Przyda się. Mamy ciągle jedną rzecz. Oczywiście tylko zawsze jedną skórę dostajemy na razie. Póki nie mam tej umiejętności, no ale więcej mi nie potrzeba. Na razie. No fajnie by było, ale i tak nie będę mógł nosić dużo. To wprawdzie i tak sprzedaję, ale idziemy do skrzynki zobaczyć. Co tu za skrzynia? Gdzie ona w ogóle będzie? Tam ktoś jest na moście? To ja mam złą miejscówkę, nic nie widać. Pewnie ktoś będzie, znając życie. Kogoś tam jest. Jeden, dwóch.
Poczekajcie, zaraz sprawdzimy. 1, 2. Uwaga, będzie hedzik? Wstawiajcie. Trochę zeszło. Poczytajmy. W wspornikach mostu. Kotwiczkę mam, spoko. Może się udać zdobyć. Tutaj coś mamy jeszcze do odkrycia. Plecaczek. Tam jakieś ziomeczki. Raz ich sklepiemy. Ale go przestrzeliłem. Spoko, dobra, gdzie mamy iść? Na dole są chyba jakieś ludki. Dać już tutaj. Schował się. Ten się też ukrył. Gdzie on tu będzie gdzieś biegł? Górą? Szkoda go tu będzie. Tego może się uda prędzej odstrzelić. Snajperka jest świetna, tylko oczywiście dobre oko silne. Trzeba, bo... Super, dostał strzałem. No, a mamy osiągnięcia karabinkiem. Dwa punkciki wpadły. Tu swój chłopak, tego psa by jeszcze pasowało strzelić. Dobra, niech biegnie sobie. Dobra, czyli mogę tutaj się kotwiczyć. Gdzieś na górę, używać tyrolki. Dobra. Grzejemy. Czekajcie, bo muszę tutaj obczaić, jak to przejść. O, patrzcie, walczą ze sobą. Puma załatwiła tamtego psa. Muszę użyć kotwiczki. Kotwiczkę chyba mam.
Się podciągnę trochę. Się jakoś rozbujać można. Spoko, idę do góry. Tu by pasowało pewnie wskoczyć w tą dziurę. A tu trzeba bujać. Trochę opuścić się. Wskoczył, dobra gościu. Wyleźć. Gdzie dalej? Przeskoczyć pewnie tam. Z kotwiczka. Gdzie takie... Trochę się tu możemy pobujać. O, mój pies zaatakowany został. Ktoś go tam dziabnął, bo leży. Nie mogę do niego wrócić, bo... Co, zablokowałem się? Gdzie on to leży? Nawet go nie widzę. A, takie będą te gry niestety. Muszę skończyć tą, bo jak później stąd zajdę, to już niestety nie będę mógł nic zrobić.
I bet you Hope County truckers are glad he's down. I won't be room to haul up in the bunk.
Rozbujaj się, chłopie, bo muszę... Rozbujaj. No pobujaj się, chłopie. Walnął plecami o most i... Muszę się to podnieść do góry, bo muszę drugą kotwiczkę zahaczyć, no a się gościu nie chce huśtać.
God's on your side, buddy. You got this.
Dajmy. Jeszcze do góry wyłaź. Goście tu wisieli? O kurczę, jakiś most samobójców chyba. Albo oni wieszali moich. No powiedzieć. Dobra, wpadłem.
Dobra, i co teraz? Znalazłem przecież Swingersi. No, coś tam. Zarobiliśmy parę groszy. Warto jednak tak czasem te skrzynki toperski otwierać, bo jesteśmy w stanie, znaczy otwierać, znajdywać. Bo jesteśmy w stanie fajne rzeczy dostać, a to się wszystko przyda. W późniejszym terminie w grze będziemy używać praktycznie wszystkich umiejętności. Ktoś tu coś gotował. I jajeczka można sobie uspichcić. To co na łeba? Wyżej się zabijemy. Nie, spoko. Wypływaj, dziadu. Dobra, gdzieś tu trzeba wypłynąć. Sprawdzić, gdzie jesteśmy. Jakiś plan obrać. Tu byliśmy, tu byliśmy. Tu jest kolejna posterunek nasz. Silos do zniszczenia. Tu co mamy? Jaskinia jakaś. Wszystko fajnie, dużo rzeczy mamy tutaj. Których oczywiście żeśmy nie odkryli. Dobra, to po kolei lecimy. Tu helikopter. Tu już byliśmy. Jakieś polowanko. Pumy znowu. Tu farma z jabłkami. Chyba że tą wagonownię przyczaimy. Którą to stronę trzeba? O, dosyć daleko. Może będzie jakaś łódka. To sobie pożyczymy. Tam jest chyba pomost, z tego co ja pamiętam to był. Ale na pomoście stał chłopek, ale nie ma nikogo. To jest wąż. Kto mnie tu chce przyczaić? Babeczka. Jak możesz?
No szybko, szybko, szybko. Załatwiła gościa. Udało się. Żyjesz, chłopie.
Oh, you're my life, bud. Stop joking around.
Aj. Chłopie, odsuń się, bo chciałem strzelić jelonka. Byłoby zawsze jednego więcej. Tu stałeś na samym środku. Tu był, tu uciekł.
I ain't going out that easy.
Mieliśmy sprawdzić tą naszą łódeczkę. Ajajaj. Za bardzo mnie poniosło.
This will be all the shit.
Tu jakieś rybki, chyba że się tu wróci, to się mu stuknie jeszcze.
Come on. Come on, little critter.
O, widzicie, mogę mieć łódeczkę. O, proszę, jest jednak ziomuś. Po chłopaku. To łódeczka niech sobie płynie. My sobie połowimy rybki w takim razie. Pierwsze w życiu łowienie.
You know, I can teach you a life lesson, if you're interested.
Oczywiście za rybki też są pieniążki. Także warto. No i zwijamy żyłeczkę.
Well, hey there. Got a moment?
Mamy. Przeczytajcie sobie. Popuścić trzeba, bo ona jest na razie jeszcze nerwowa. Musimy trochę ją pomęczyć. Tak jak normalnym.
Well, you know the old saying, teach someone to fish.
Czym żyłka robi się bardziej żółta i czerwona, oczywiście można ją zerwać. Zielona jest najbezpieczniejsza. Musimy trochę popuścić, musimy po prostu ją umęczyć. Najgorzej jest złapać pierwszą rybę z każdego gatunku.
You know, I can teach you a life lesson, if you're interested.
No. Pstrąg tęczowy. Pierwszy w naszej kolekcji. Lecimy może z drugą, tylko czekajcie, jakoś sobie lepiej stanę. O, będzie ładnie.
Well, hey there. Got a moment?
Pyk. I już podciągamy delikatnie. Mamy ją. Czekajcie, opuszczę trochę.
Well, you know the old saying, teach someone to fish.
Jeden punkt talentu. O, zaraz się zerwie.
You know, I can teach you a life lesson, if you're interested.
No chodź tu malutka, co ona taka oporna jakaś? Niewielka, ale skubana.
Well, hey there. Got a moment?
Zaraz się zerwie. No mamy cię. O matko, twarda sztuka.
Well, you know the old saying, teach someone to fish.
Jeszcze by ze dwie można było złapać.
You know, I can teach you a life lesson, if you're interested.
To posłuchamy, co masz do powiedzenia.
Well, hey there. Got a moment? Ha!
Skup pana.
Well, you know the old saying, teach someone to fish.
Tak blisko, a walczy. Dobra, jeszcze jedna. Ostatnia, może gdzieś tu bliżej rzucimy.
You know, I can teach you a life lesson, if you're interested.
Jak się zbliżają, zaraz nam capną. Mamy. Nic nie da w sumie, że blisko. Tak skubane walczą.
Well, hey there. Got a moment?
Chłopie, na rybach powinieneś mieć cicho, a nie siedzieć i gadać od rzeczy. Nie przeszkadzaj.
Well, you know the old saying, teach someone to fish.
Chodź, chodź, malizno. Mam cię, dobra.
You know, I can teach you a life lesson, if you're interested.
Spoko. Słucham cię, co masz do powiedzenia, chłopie?
You've got the look of a practiced fisher. Suppose I'm just preaching to the choir, huh? You'd be a fool not to take advantage of the fishing round these parts. Having a moment just to yourself in all this craziness, well, it's good for the soul.
No i?
It's important not to lose sight of what is and isn't, like the honest gambler says.
Dobra, nie będę go słuchał.
Go fish.
A co chcesz mi sprzedać? Wszystko. Dobra, to czekajcie, sprzedamy nasze łupy. Wszystko sprzedaj, no. No, już padło troszkę, może sobie cały czas zbieramy na karabin maszynowy ciężki. Pamiętajcie, dobra, idziemy do łodzi. Popłyniemy sobie na naszą akcję. Dyplomację, jak wam obiecałem. To połowimy jeszcze kiedyś, to połowię sobie sam, jak wam będzie się nudzić oglądanie, to oczywiście bardzo fajna łódeczka. Gdzie my to płyniemy tu? To pasuje się tak tu wyskoczyć na górkę, bo ja to, wiecie, że ja muszę z górki. Kurczę, oczywiście bez przygotowania.
O matko. Pierwsza gleba w tym odcinku. W ogóle w grze.